Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Kariery Interu na moim kanale. Dzisiaj kolejne spotkania z Serie A A Champions League. Rozpoczynamy od spotkania z Beniaminką Spezią, która w rzeczywistości jest jedną z takich ciekawszych drużyn z tych Beniaminków, takim małym czarnym koniem można powiedzieć, bo naprawdę radzą sobie w tym sezonie Serie A bardzo fajnie, bardzo dobrze sobie na to radzą. Ale no zobaczymy, czy się utrzymają. Tutaj widzicie ustalenie składu, trochę piłkarze zmęczeni, trzeba było też trochę dać odpocząć innym, trochę porotować, no bo, bo jednak to mecz ze Spezią. W FIFA to trochę inaczej wygląda. Powinniśmy sobie łatwo poradzić z tym Beniaminkiem, ale jak wiemy, piłka nożna jest przewrotna. Piłka nożna jest grą nieprzewidywalną czasami. No i lecimy na spotkanie ze Spezią. Mamy pierwszą akcję w tym meczu. Skriniar, prawa strona, podaje do Hakimiego, Achraf Hakimi do Lukaku i świetnie wybiega na pozycję. Lukaku świetną piłkę mu odegrał. Marokańczyk jest szybki, wchodzi w pole karne, pięknie obsłużył Martineza, a Lautaro strzela gola na jeden do zera. Ładna, szybka akcja piłkarzy Roberto Italiano. Kolejna akcja, tym razem Spezia atakuje, ale tutaj świetnie piłkę odbiera yy, Arturo Vidal. I rozpoczynamy kontrę, Lautaro Martinez do Lukaku. Belg wypuszcza Argentyńczyka, Argentyńczyk wykorzystuje swoją szybkość, nie daje się dogonić obrońców rywali i strzela gola na dwa do zera. Taka bramka do szatni na dwa do zera, więc w dobrych nastrojach schodzą piłkarze Interu. Ale Spezia strzela gola kontaktowego. Enzola ma piłkę, holuje ją, podaje do środka, Audelo, ten świetnie tutaj podaje do Saponaru, tutaj błąd obrony Interu i Verde strzela gola na dwa do jednego. Takim wynikiem kończy się to spotkanie. Inter wygrywa, nie, sorry, była jeszcze jedna bramka. Matteo Politano rozpoczyna kontrę, no Politano jest bardzo szybki, widać to, Chabot nie jest w stanie go dogonić, Włoch biega w pole karne, podaje do swojego rodaka, a Andrea Belotti z najbliższej odległości pakuje piłkę do siatki i mamy trzy do jednego dla Interu. Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Kolejny mecz to mecz taki no na szczycie, można powiedzieć, mecz z Lazio. Lazio, no ciężki rywal, można powiedzieć, na pewno cięższy na tej górnej półki Ligi Włoskiej. No i Lazio w tym meczu pokazało Interowi, jak się gra w piłkę nożną. Sergio Canales świetnie się odwrócił, a, i, a Handanović pokazuje w tym meczu, że jest ręcznikiem. No niestety, jeden do zera. Kolejna akcja Lazio. Caicedo do Korei, ten świetnie podaje do Bardiego, Bardi w polu karnym. Nie wiem, co zrobił Handanović, ale naprawdę Handanović jest na razie ręcznikiem. Muszę mieć nowego bramkarza, wam powiedzieć. Handanović już stary, nie jest taki stary, no starszy już jest i jemu overall będzie spadał, więc warto kupić jakiegoś bramkarza. Możecie mi napisać w komentarzu, kogo kupić. Ja się zastanawiam nad Bartłomiejem Drągowskim. Chciałbym mieć Polaka i myślę, że Drągowski na ławce Na ławce, na bramce by był naprawdę świetnym pomysłem. Jeśli Wam ten pomysł się podoba, zostawcie łapkę w górę. Lecimy dalej. Mecz z Realem Madryt był nudny, ale udało nam się wygrać skromnie jeden do zera. Tutaj macie jedyną akcję bramkową w tym meczu. Świetna akcja w wykonaniu Interu. Ładnie tutaj podają sobie. Hakimi zagrał do Martineza. Zobaczcie, ile tam miejsca ma Lukaku. Argentyńczyk do Belga, a ten pokonuje swojego rodaka. No i mamy jeden do zera. Skromnie, ale trzy punkty zostają na Giuseppe Meazza. Kolejny mecz z Juventusem. Niestety w FIFA to Piemonte Calcio. No tak już jest, jak się nie ma licencji, co nie tyle hajsu macie, a licencji nie macie. No i lecimy mecz, lecimy mecz z Juventusem. To Lukaku świetnie, od, świetnie ucieka, podaje do Perisicza, Chorwat pokonuje Wojtka Szczęsnego i mamy jeden do zera dla Interu. Kolejna akcja, to już druga połowa, Juve ma piłkę, ich akcja, Cristiano Ronaldo, tutaj fatalne zachowanie mojej obrony, Paulo Dybala pokonuje Handanowicza, a ten nie wiem, co to była za w ogóle za interwencja mu się włączyła. No ale w tym sezonie Inter jest naprawdę w wysokiej formie. Politano do Lukaku, Romelu Lukaku nabiera dwóch obrońców Juventusu, strzela po długim, pokonuje Szczęsnego i Inter wygrywa to spotkanie dwa do jednego. Kolejne spotkanie ligowe to mecz z Fiorentiną. Fiorentina w rzeczywistości może walczyć, będzie walczyła moim zdaniem o utrzymanie. Jakby spadli, to by była naprawdę wielka sensacja, można powiedzieć. A w rzeczywistości, a w FIFA jak? Rozpoczynałem bardzo szybko. Andrea Belotti świetnie obsłużył Milikowicza Sawicza, a ten strzela gola na jeden do zera. No Serb fantastycznie to wykończył. Trochę rezerwowy skład, piłkarze muszą odpocząć, a my lecimy dalej. Siódma minuta już. Alexis Sanchez świetnie się odwraca z piłką, podaje do Eriksena. Christian Eriksen, Duńczyk strzela, pokonuje Drągowskiego, który jest na celowniku Interu Mediolan i mamy dwa do zera. No, obrońcy mu nie pomagają w tym meczu. Kolejna akcja, jedenasta minuta. Piłkę przejmuje Vidal, podaje do Belottiego, Andrea Belotti, Włoch, obsłuży Alexisa Sancheza. Sanchez tę piłkę świetnie odgrywa do Sawicza, a Milinkowicz strzela swoją drugą bramkę. Inter po trzynastu minutach prowadzi trzy zero i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Czas na kolejne spotkanie, kolejny skład tutaj yy, robimy. Wybieramy mecz z Bolonią na wyjeździe. Bolonia taka drużyna średniak. I średniakiem była, <laughs> można powiedzieć. Lukaku, pierwsza akcja Interu bramkowa, podaje do Hakimiego na prawą stronę, ten do Lukaku, Lukaku do Barelli, a Nicolo Barella strzela gola na jeden zero. Właśnie, muszę Nicolo Zaniolo kupić z Romy, ciekawe czy się zgodzą. Lecimy dalej, lecimy, tutaj wygrywamy pojedynek główkowy, piłka trafia do Rodrigo, Rodrigo, zobaczcie, aj, tu ładnie nabrał obrońcę rywala, kapitalny trik Brazylijczyka. Rodrigo się rozpędza, prawa strona boiska, Brazylijczyk biegnie, Dix go nie dogoni, wchodzi w pole karne, poda do Lautaro, a Lautaro strzela na dwa do zera. No co innego mógł tu zrobić Lautaro niż strzelić bramkę. Właśnie strzelić brameczkę. Bo jest genialny. Rodrigo to naprawdę zabawi się z obroną Bolonii. Mamy dwa do zera. Lecimy dalej.
Rzut rożny dla Interu. Politano. Politano czeka, żeby wrzucić, czeka, czeka, wrzuca. Gvardiol tu wygrał pojedynek główkowy, ale piłka nie trafiła do bramki. Wpadła pod nogi Pinamontiego, a Pinamonti strzela bramkę na trzy do zera. No fajnie, debiutancka bramka w tym sezonie. Tutaj mamy raport zwiadowczy z, z Argentyny. Dwóch takich fajnych piłkarzy, reszta, reszta do wyrzucenia, można powiedzieć. Nie ma tu nic ciekawego. Już mam tak naprawdę zapełnioną szkółkę. Zobaczymy, jak w przyszłości ci piłkarze będą się rozwijać. W Interze chciałbym jakiś debiutant juniorów stawiać, ale na razie nie mam komu. Ashley Young, Papa. No i gramy ostatni mecz z Realem Madryt w tym odcinku. W pierwszym wygraliśmy jeden zero. To jest oczywiście faza grupowa, czwarta kolejka Champions League. Lecimy dalej, pany i panowie. Tutaj pierwsza akcja, no i oczywiście V. Ja mam dosyć w FIFA, jeśli chodzi o te faule. Te faule są beznadziejne i, i jej nie potrafi naprawić takiej głupoty. No w ogóle jej to jest fantastyczna firma, najlepsza firma na świecie. FIFA to w ogóle jest najlepsza gra. No tu, Jezus, to był naprawdę, no, takie karne to codzienność dla fanów FIFA. No i do piłki podszedł Karim Benzema, ale Karim Benzema zachował się honorowo, wiedział, że nie było rzutu karnego, więc nie trafił. I to jest moja najlepsza akcja w tym meczu. Milinkovic-Savic zagrał do Belottiego. Jakby tu Belotti trafił, prowadziliśmy jeden do zera, a tak? Zaraz się dowiecie, co stało się w drugiej połowie tego spotkania. Niestety zero zero po pierwszej połowie, choć powinniśmy prowadzić. Real ma rzut rożny. Toni Kroos dośrodkowuje. Wybijamy piłkę, ale piłka trafia do Modricza. Luka Modric. Pyk. Tutaj, nie wiem co to było, ale Ramos dotarł do piłki. No i jeden do zera. No, tak się mówi. Handanović mógł wyjść, ale nie wyszedł. Inteligencja golkiperów w FIFA jest zajebista. Tutaj Benzema zagrał kapitalną piłkę do Hazarda. Eden Hazard biegnie sam na sam. Handanoviczem wybiegłem, ale Hazard go po prostu lobikiem gnoja. I dwa do zera. A my lecimy dalej. Asensio. Tutaj De Vrij, no też się zachowałem kapitalnie. Asensio lobuje Handanowicza trzy do zera. A to spotkanie kończy się cztery do zera porażką. No to było dobre spotkanie. Miałem dużo rezerwowych też piłkarzy, no ale to nie zmienia tematu, że zlamiłem to spotkanie. Casemiro do Hazarda, ten do Casemiro, do Edena. Bale dośrodkowuje, Luka Modric strzela z główki, bo jakby inaczej, czemu by nie? cztery zero. Sytuacja po jedenastu kolejkach w Serie A wygląda następująco. Inter ma trzydzieści punktów, mamy osiem punktów więcej niż Piemonte Calcio. Więc no, dużo bramek nie straciliśmy w tym odcinku. W tym odcinku było wiele lepiej, jeśli chodzi o obronę, chyba dwa czy trzy czyste konta w Serie A. A w Lidze Mistrzów jest bardzo ciekawie, bo będziemy w następnym mecz gramy z Szachtarem, potem Borussią, więc jak gramy z Szachtarem, to możemy być prawie bliscy awansu do kolejnej fazy, ale wszystko jest możliwe. Jeśli podoba się Wam ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiego komentarza byście chcieli. I to tyle. Dzięki, na razie, piąteczka, elo.